Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na kanale Pro Sport-Militaria. Dzisiaj króciutko, jeżeli ktoś posiada Reximexa Throna dwójkę, na przykład w kalibrze 4,5 czy 5,5 czy 6,35 i chce go przekonwertować sobie na inny kaliber, to są już gotowe zestawy od Reximexa oryginalne, czyli możecie sobie, popatrzcie, dokupić lufę. No to jest lufa 5,5 do konwersji. Producent daje dwa magazynki, popychacz, czyli tą sondę i kluczyk, którą się wykręca właśnie ten popychacz śrutu, żeby zainstalować odpowiedni rozmiar. O, tutaj macie właśnie popychacz, tą sondę i tylko to wykręcacie z karabinka, czyli przykładowo tutaj macie kaliber 4,5 i chcecie sobie przekonwertować na 5,5, no to kupujecie taki gotowy zestaw, zmieniacie lufę, zmieniacie popychacz i macie odpowiednie magazynki i macie dwa kalibry. Także tutaj producent wyszedł naprzeciwko do klienta. Macie 6,35, stwierdzacie, że jest dla Was, nie wiem, za duży to kaliber, a chcecie mieć 5,5 czy 4,5, tak samo analogicznie w dół możecie to wymieniać, bo są lufy do konwersji w każdym rozmiarze. Czy mając 4,5 możecie kupić 6,35, także do wyboru, do koloru. No i wszystko jest w zestawie, jest to banalnie proste, żeby to zmienić i można korzystać z obydwu kalibrów. Także tak to wygląda. Asortyment dodałem do nas na stronę, także jakby ktoś był zainteresowany, zapraszam serdecznie i pozdrawiam Was. Hej!